My tears ran dry when you said goodbye. Yeah, I almost cried an ocean and sleepless.
No i piorun nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Żeby kobiety chodziły, nie jest tak gdzieś dotąd, no żeby ten, bluzeczki takie, no żeby, no gdzieś też, żeby nie tak, że chodziły, żeby tam, żeby tak wyglądały, żeby...
Żeby co?
No żeby wyglądały jako, a nie żeby jako chodziły jako na ry.
Co na ry?
Nie mogę, bo...
No witam hejterów, którzy za plecami się śmieją, robią komentarze głupie. No i co? Jakoś was to rusza? Bo mnie to nie rusza w ogóle. Zastanówcie się coś.
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
Podałem wam, jebać hejterów. To jest moja strona, stworzona dla was, żebyście widzieli, że ja was jebę.
You're like an angel without the halo. You're giving.
Ja pierdolę!
On się kurwa wystraszył, jebany! Kurwa mać!
Za to, za to! Kurwa! Rude pory! Kurwa, nie wierzę, rude pory!
The more I try to say goodbye, it's like the more I stand here frozen. Your ties that bind, I can't escape with time.